Zola cały dzień unikała przyjaciółek. Domyślała się, co spotkało Morę i Fadi. Wiedziała też, że Rabi i Cori będą o nie pytać. Telefon dzwonił bez przerwy. Jak nie Rabi, to Cori. Zola próbowała dostać się za jedyne w domu żelazne drzwi, ale nie mogła. Nawet gdyby miała klucze, nie znała szyfru. Ten znał tylko ojciec. A właśnie on schowany był za tymi metalowymi drzwiami. Zola nigdy nie była w środku. Często zastanawiała się, co tam jest. Nawet kiedyś, gdy była jeszcze małą dziewczynką, spytała ojca, ale on odpowiedział jej raz i poprosił, aby więcej nie pytała o to, co tam jest i czym zajmuje się jej tata. Był to letni, ciepły wieczór. Słychać było wszystkie odgłosy natury. To był ten jeden z tych niezapomnianych wieczorów. Ojciec zrobił grilla. Zaprosił córkę na wieczór wspomnień. Jakoś zebrało mu się i sam od siebie zaczął opowiadać.
Widzisz, Zosiu, nigdy ci nie opowiadałem o tym, jak twoja matka zginęła. To zawsze było i będzie dla mnie bardzo trudne.
Wiem. Dlatego nie pytałam. Rozumiem cię. Mnie jest łatwiej, bo przecież nigdy jej nie poznałam. Chciałbyś mi dzisiaj o niej opowiedzieć?
Nie wiem, czy będę potrafił.
Dasz radę, tato.
Gdyby to było takie proste, córeczko, ale spróbuję to zrobić tak, abyś to zrozumiała.
Zacznijmy od tego, że twoja matka nie zginęła.
Co?
Słuchaj dalej. Twoja matka i ja nie jesteśmy stąd.
O, jesteście Kaszubami?
Proszę, Zosia, bądź cierpliwa.
No dobrze.
Nie chodzi o to, że jesteśmy z innego regionu Polski. Nie chodzi o to, że jesteśmy z innego rejonu świata. My nie jesteśmy z tego świata, kochanie.
No to jest sztos! Mam rodziców z kosmosu!
Nie do końca z kosmosu.
Tato, czy ty wiesz, co ty w ogóle mówisz? Nawet piwa nie wypiłeś, a gadasz jak pijany.
Istnieje świat równoległy. W zasadzie kilka światów. Wiem, nie przerywaj. Wiem, że trudno to sobie wyobrazić, ale musisz mi zaufać. Mam coś, co powinno cię przekonać. Proszę.
Co to jest?
Nazywamy to Kadoridium. Jest to księga czasu ciemności. Zobacz. Przeczytaj sobie trochę. Ja pójdę do domu po koc. Zrobiło się chłodno. Chyba że chcesz wejść do domu.
Zola nawet nie odpowiedziała. Była tak przejęta, że straciła kontakt z rzeczywistością. Chłonęła kartę za kartą. Każde słowo, znak, rysunek i instrukcję. Najdziwniejsze było to, że księga była napisana językiem, którego nigdy nie poznała. Początkowo patrzyła na to jak na pismo obrazkowe. Jeszcze bardziej zdziwiło ją, że czym bardziej koncentrowała się na księdze, tym bardziej hieroglify stawały się czytelne. Nie rozumiała, dlaczego tak się dzieje i chyba nie było to istotne w tym momencie. Litery zmieniały się, jakby falowały i świeciły, jak gdyby uniosły się nad kartami i zawisły w powietrzu. Całe zdania, strony, aż wreszcie wszystko zaczęło czytać się samo. Wystarczyło tylko na nie patrzeć. Czuła, że przechodzi przez nią magia lub też inne uczucie, którego wcześniej nigdy nie doświadczyła. Przy tym wszystkim miała wrażenie, że wpada w rodzaj medytacji. Czuła, że łączy się pozazmysłowo z czymś wielkim, z czymś nieodgadnionym, przestrzennym i jednocześnie skrytym, nieufnym.
To tak jakby powoli ktoś odkrywał tajemnicę. Ostrożnie, pomalutku, pozwalając na czerpanie wiedzy z księgi, ale tylko tyle, na ile to coś nabierało zaufania do Zoli. Ojciec przypatrywał się córce. Zastanawiał się, czy powiedzieć jej wszystko, czy trzymać w tajemnicy to, co w tej całej niewiarygodnej historii jest najważniejsze. Zdał sobie jednak sprawę z tego, że będzie musiał. Zola jest jedyną osobą, która ma predyspozycje genetyczne do tego, aby wejść w wielowymiar.
Zosia, Zosia, kochanie,
Co? Coś mówiłeś, tato?
czy teraz mi wierzysz?
Tato, to... Ta historia, to znaczy ten świat.
Tak, kochanie, to jest prawda.
To nieprawdopodobne, ale wierzę. Wierzę w to, teraz wierzę. Tato, powiedz mi, bo tu jest napisane, że jak się nie zdąży przejść przez bramę, to się zostaje w innym wymiarze. To by oznaczało, że mama żyje. Dzięki temu, że brama otwiera się co dekadę, można tam przejść i ją odnaleźć. Wszystko jest możliwe, tato!
Zosia, jest jeszcze coś, o czym nie wiesz.
Tato, ale trzeba odnaleźć tylko tego strażnika. On nas przepuści przez bramę. Tutaj jest wszystko napisane. Z ostatnim dniem kwadry księżyca, między 29 a 30 dniem w czas pełny otworzy się przejście. Trwać będzie 5 minut czasu narimejskiego wedle zegara Ugi.
Zosia, ja jestem tym strażnikiem. Jestem z rodu Gorgów. Ty też jesteś Gorgiem.
Tak, czytałam. Wiem, kim są Gorgowie, ale że ty strażnikiem? No to tym bardziej możemy odnaleźć mamę!
Zosia, są jeszcze Dargowie.
Kto?
Dargowie to potężny, zły i najbardziej przerażający ród w czasoprzestrzeni. Karmią się wszystkim złym. Są żądni władzy, znają zaklęcia i czarne moce. Oni odkryli tajemnicę przejścia.
Oni byli wśród nas. Oni tu jeszcze są.
Jak to? Co ty mówisz? Gdzie? Kto?
Neron, Mehmet Talat, Iwan IV Groźny, Hitler, Stalin, Putin i setki innych. To właśnie Dargowie. To oni chcą zdobyć władzę absolutną. Zabijają. Nie cofną się przed niczym. Ale najgorsze jest to.
Co, tato?
Najgorsze jest to, córeczko, że pewnego razu, zaraz po twoim urodzeniu, kiedy to z twoją matką chcieliśmy przejść przez bramę czasoprzestrzeni, rzucili na mnie klątwę, a twoją matkę porwali. Nam się jeszcze jakoś udało przedostać.
Jaką klątwę?
Podczas przejścia zamieniam się w bestię. Nie jestem wtedy sobą. Dzięki temu oni wyczuwają, gdzie brama się otworzy i chcą tamtędy przejść do innych światów, aby je opanować.
A, to po to są te żelazne drzwi, za które nie wolno mi wchodzić.
Tak, kochanie.
W ten sposób Zola dowiedziała się o czasoprzestrzeni, o światach równoległych i o sobie. Z jakiego rodu pochodzi i kim jest jej tata. Ojciec wprowadzał ją w tajniki przejść, a Zola powoli stawała się strażnikiem rodu Gorgów, który od samego początku istnienia świata stoi na straży dobra i pokoju. Z taką wiedzą Zola musiała żyć w świecie teraźniejszym. Robiła wszystko, aby przyjaciółki nie domyśliły się, że ma przed nimi jakąś tajemnicę. Dziewczyny myślały, że imiona, które im Zola nadała na ceremonii, są zmyślone. Zola wiedziała, co robi. Każde z imion wybrała z Księgi Czasów Ciemności. To pradawne nazwy bogiń, jomin lub czarejek. Boginie miały moc uzdrawiania i ochrony. Jominki to przywódczynie. Znały strategie wojenne i sztuki walki. Natomiast największą moc miały czarejki. To trochę wiedźmy, trochę jominki i jednocześnie boginie. Zola dobrze wiedziała, co robi. Powoli przygotowywała koleżanki do czegoś, o czym sama jeszcze do końca nie wiedziała. Czuła tylko, że ten czas nadchodzi. Postanowiła spotkać się jednak z przyjaciółkami. Zadzwoniła do Cori. Spotkały się na mieście. Cori od razu spytała Zolę.
Zola, nie wiesz, gdzie są Fadi i Mora?
Nie mam pojęcia. A co tam?
Wczoraj miały iść do ciebie i kurde wyparowały.
Może po prostu poszły do klubu?
Nic nam nie powiedziały?
Poszły same. To zołzy. Łby im pourywam.
To już chyba nie będzie konieczne.